Elle se prenait pour une hirondelle quand elle descendait les ruelles de San Remo.
W kanale telewizji deserowej wita dzisiaj Was Pan Deserek. Dzisiaj pokażę, jak zrobić kolorowy sernik jogurtowy. Do przygotowania naszego sernika potrzebnych nam będzie jogurt naturalny pół litra, 3 różne galaretki, by były 3 różne kolory, 6 łyżek żelatyny, cukier z prawdziwą wanilią 4 łyżeczki oraz biszkopty.
J'avais les yeux collés sur elle tout en déployant mes deux ailes pour faire le beau.
Do szklanki wsypujemy żelatynę, zalewamy ją gorącą wodą, dokładnie mieszamy, aby żelatyna się rozpuściła i odstawiamy do przestudzenia.
Ma Jésus, Jésus. Je doute encore qu'elle soit réelle quand son existence émerveille tout San Remo.
Następnie do osobnych szklanek wsypujemy 3 różne galaretki, aby były w trzech różnych kolorach.
Et j'ai la chance d'être l'abeille qui butinera la demoiselle sans repos.
Zalewamy gorącą wodą, mieszamy, aby się rozpuściły galaretki.
Ma
Zostawiamy do przestudzenia, następnie wkładamy do lodówki, aby galaretki stężały.
Jésus, ma Jésus. Et depuis tous les jours, elle court dans ma tête et dans les ruelles de San Remo.
Do wysokiego naczynia wlewamy jogurt naturalny lub jogurt grecki, w zależności jaki mamy w lodówce.
Et tous les jours, j'apprends l'amour quand je me réveille à côté d'elle.
Dosypujemy cukier.
Je fais le beau. Je la trouve plus que surnaturelle quand elle plane au-dessus des ruelles de San Remo.
Dodajemy cukier z prawdziwą wanilią i wszystko dokładnie mieszamy, tak aby rozpuścił się cukier w naszym jogurcie.
Alors moi qui la vois si belle, je me transforme en arc-en-ciel.
Wstępnie dodajemy naszą żelatynę, najlepiej aby była jeszcze płynna, i wszystko dokładnie miksujemy, tak aby jogurt z żelatyną połączyły się.
Je fais le beau. Ma Jésus,
Na dno plastikowej formy lub innego płaskiego naczynia wkładamy biszkopty, układamy z nich dno, wylewamy część masy jogurtowej z żelatyną.
ma Jésus. Et depuis tous les jours, elle court dans ma tête et dans les ruelles de San Remo.
Wyjęte z lodówki galaretki kroimy na małe kawałki i dodajemy do naszego sernika jogurtowego.
Et tous les jours, j'apprends l'amour quand je me réveille à côté d'elle.
Pozostałą część masy jogurtowej wylewamy na wierzch, aby przykryć wyłożone galaretki.
Je fais le beau. Et depuis tous les jours, elle court dans ma tête et dans les ruelles de San Remo.
Tak przygotowany deser odstawiamy do lodówki na 3-4 godziny. Im dłużej, tym lepiej, aby po prostu stężał.
Et tous les jours, j'apprends l'amour quand je me réveille à côté d'elle.
Zapraszam serdecznie na naszą stronę www.deserek.tv.
Je fais le beau.
Tam znajdziecie więcej ciekawych wideo przepisów. Zapraszam także do polubienia naszej strony na Facebooku Deserek TV.